Weszła jak zwykła klientka. Potraktowali ją, jakby nie miała tam wstępu. Dziesięć minut później wszyscy stracili pracę. Nie chodziło o pieniądze. Monika Trailer miała ich pod dostatkiem. Miała czterdzieści cztery lata, urodziła się i wychowała w Wichita Falls, w Teksasie. Była dyrektorką generalną firmy technologicznej, której wartość podwoiła się dwa lata z rzędu. Jej firma, Trilonix Financial, właśnie przejęła trzy regionalne banki na Środkowym Zachodzie. Jeden z nich miał oddziały w całym Ohio, w tym ten przy East Livingston Avenue w Columbus. To był po prostu kolejny wtorek. Zajechała na parking srebrną Teslą, zaparkowała blisko wejścia i chwyciła swoją czarną skórzaną torbę. Bez asysty, bez kierowcy, bez ochrony. Tylko Monika w czarnych spodniach, granatowej bluzce i z naturalnymi lokami spiętymi w niski kok. Złote kolczyki koła, zadbane paznokcie, kobieta, która nie musiała wiele mówić, by zapanować nad przestrzenią. Weszła do banku o dziewiątej zero trzy, zaraz po otwarciu. W powietrzu unosił się lekki zapach świeżej kawy i tuszu z kopiarki. Przy recepcji stał mężczyzna w średnim wieku, w khakach i z identyfikatorem. Podniósł wzrok, ale się nie odezwał. Monika uprzejmie skinęła głową, a potem ruszyła w stronę stanowiska obsługi firm. Jakby miała do tego pełne prawo, bo miała. Za szklaną ladą rozmawiały dwie kasjerki. Jedna szczupła, biała, z czerwoną szminką i włosami w ciasnym kok. Druga, starsza, być może z Indii, przeglądała teczkę manilową. Żadna nie podniosła wzroku od razu. Za Monicą weszła kobieta z torebką Coach i wielkimi okularami przeciwsłonecznymi. Od razu skierowała się do linii dla klientów indywidualnych. Uśmiechnięto się do niej. Monika czekała. I czekała. W końcu kasjerka z czerwoną szminką podniosła wzrok. Na plakietce miała napisane Shelby. Tak? Zapytała tonem, jakby Monika jej przeszkadzała. Chciałam porozmawiać z kimś o dokumentach przejściowych dotyczących kont firmowych. Moja firma zakończyła przejęcie w zeszłym tygodniu. Chciałam tylko upewnić się, że jesteśmy na tej samej stronie przed piątkiem. Shelby prychnęła krótko. Potrzebuje pani umówionego spotkania. Takie rzeczy nie załatwia się od tak przy ladzie. Rzuciła z półuśmiechem, jakby Monika powinna to wiedzieć. Dzwoniłam wczoraj, powiedziała spokojnie Monika. Powiedziano mi, że ktoś o imieniu Devin będzie dostępny między dziewiątą a dwunastą. Shelby rozejrzała się, a potem znów spojrzała na Monicę. Devin jeszcze nie przyszedł. Może pani usiąść? Monika odwróciła się i spojrzała na trzy puste krzesła za sobą. Zerknęła na zegar na ścianie. dziewięć zero siedem. Czy mogłaby pani kogoś powiadomić, że już jestem? To nie zajmie długo.
Shelby przewróciła oczami, dosłownie przewróciła oczami i zaczęła stukać w ekran, jakby nagle miała mnóstwo pracy. Powiadomię kogoś, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Ale to nie ta część najbardziej zabolała Monice. Usiadła spokojnie w poczekalni, obserwując, jak czas mija. Na ścianie płaski telewizor wyświetlał wyciszoną poranną audycję, a z głośników sączyła się instrumentalna wersja Ain't No Mountain High Enough. Starała się skupić, ale wzrok ciągle uciekał jej ku ladzie. Minęło dziesięć minut, potem piętnaście. Klienci przychodzili i wychodzili. Biały mężczyzna w średnim wieku, w niebieskiej koszulce golfowej, zapytał o przeniesienie środków z konta inwestycyjnego. Shelby uśmiechnęła się, zażartowała, zapytała o jego córkę, pożegnała się uściskiem dłoni i wręczyła paragon. Monika wstała spokojnie i znów podeszła do lady. Przepraszam, czy Devin już jest? Shelby uśmiechnęła się sztucznie. Nadal go nie ma, ale powiadomiłam, że pani czeka. Monika spojrzała w stronę biur. Czy mogę porozmawiać z kimkolwiek, kto jest dostępny? Proszę pani, mówiłam, że zadzwonimy, jak ktoś będzie gotowy. Monika skinęła powoli głową. W porządku. Odwróciła się i wróciła na miejsce, mijając parę, która właśnie weszła. Zostali natychmiast powitani i zaproszeni do biura. Mężczyzna rzucił Monice szybkie spojrzenie, po czym odwrócił wzrok. Kolejne pięć minut. Monika znów wstała. Jej cierpliwość była coraz cieńsza, ale wyraz twarzy nadal spokojny. Tym razem przeszła obok lady w kierunku korytarza prowadzącego do biur. Młoda czarnoskóra kobieta ze słuchawką na głowie próbowała ją zatrzymać. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Szukam Devina, odpowiedziała Monika, albo kogokolwiek, kto mógłby pomóc w sprawie konta firmowego. Dzwoniłam wczoraj. Młoda kobieta zawahała się, spojrzała na swój tablet, potem znów na Monice. Devin jeszcze nie przyszedł. Pozwoli pani, że sprawdzę grafik. Jak się pani nazywa? Monika Trailer. Coś zmieniło się na twarzy młodej kobiety. Jej oczy mrugnęły szybciej. Rozpoznała to nazwisko. Monika zachowała łagodny ton. Czy mogłaby pani powiadomić kierownika oddziału, że już jestem? Oczywiście tak. Natychmiast poinformuję panią Lehman. Monika wróciła na swoje miejsce. Telefon w torebce zawibrował. Wiadomość od jej C O O, Elisa Duseja. Wszystko w porządku w oddziale? Spojrzała na ekran. Przez chwilę zastanawiała się, czy odpisać tak, czy skłamać. Zamiast tego napisała: nie do końca. Daj mi dziesięć minut. Wsuwając telefon z powrotem do torby, usłyszała szepty z zaszklanej lady. Nie wiem, czemu ona tu jeszcze siedzi, powiedziała Shelby cicho, ale nie na tyle cicho. Nawet nie jest ubrana odpowiednio na spotkanie w gabinecie. Jej koleżanka się zaśmiała. No właśnie.
Niektórzy myślą, że jak mają wizytówkę, to wszystko im wolno. Szczęka Moniki się napięła, ale nie ruszyła się. Nie jeszcze. Wtedy przez drzwi wszedł starszy, siwowłosy mężczyzna w grafitowym garniturze, dyrektor regionalny. Miał plakietkę. Po sposobie, w jaki personel się wyprostował, Monika wiedziała, że nie spodziewali się go dziś rano. Pewnym krokiem ruszył prosto do niej. Pani Trailer? Zapytał. Wstała. Tak. Thomas Beck, dyrektor regionalny. Wydaje mi się, że doszło do nieporozumienia. Czy możemy porozmawiać na osobności? Spojrzał za siebie, nie na Monikę, tylko na personel. Jego wyraz twarzy nie był przyjazny. Monika uśmiechnęła się grzecznie. Możemy porozmawiać tutaj. Thomas zawahał się, po czym skinął głową. Oczywiście. Odwrócił się do recepcji. Jego głos był teraz donośny. Wszyscy z personelu, proszę natychmiast udać się do sali konferencyjnej. Shelby wyglądała na zdezorientowaną. Przepraszam, ale dlaczego? O wszystkim zostaniecie poinformowani za pięć minut. Sala konferencyjna. Już. Nastała ciężka cisza. Shelby i reszta powoli się oddalili, wyraźnie zaniepokojeni. Ktoś coś wyszeptał, ale nikt się już nie śmiał. Monika sięgnęła po telefon i już wybierała numer. Ale to nie ten moment zapadł w pamięć wszystkim obecnym. To, co nastąpiło potem. Thomas Beck stał nieruchomo, z rękami skrzyżowanymi, patrząc w stronę korytarza biur, jakby czekał na włączenie alarmu pożarowego. Monika milczała, przewijając coś na telefonie, kciukiem, jakby sprawdzała listę zakupów. Nie była zła, obliczała. W końcu podniosła wzrok i powiedziała: połącz mnie z Elisem. Thomas nie zawahał się ani chwili. Sięgnął do kieszeni i stuknął w swój ekran. Czekał w gotowości. Obaj stali obok przeszklonych drzwi, a tymczasem w sali konferencyjnej pięciu pracowników wpatrywało się w stół, jak uczniowie czekający na dyrektora szkoły. Monika jeszcze na nich nie spojrzała. Nie musiała. Nie jestem tu po to, żeby kogoś upokarzać, powiedziała cicho. To nie jest mój styl zarządzania. Thomas skinął głową, milcząco. Ale jeśli ktoś nie potrafi traktować klientów z podstawowym szacunkiem, nie powinien mieć nic wspólnego z instytucją finansową, zwłaszcza nie z taką, która teraz działa pod moim nazwiskiem. Usta Thomasa drgnęły, jakby tłumił westchnienie. Zrozumiano. W tym momencie w korytarzu pojawił się Devin, zdyszany, jego koszula była rozpięta z jednej strony. Zwolnił, gdy zobaczył Monicę. Potem zauważył Thomasa, a potem personel w sali konferencyjnej. Czy to... Zaczął, ale Monika spojrzała mu prosto w oczy. Załatwione.
Devin spuścił wzrok, niepewny, czy ma usiąść, wyjść, czy może zniknąć. Thomas zrobił krok naprzód, otworzył drzwi do sali konferencyjnej i powiedział stanowczo. Pani Trailer ma kilka słów do powiedzenia. W pokoju zrobiło się jeszcze ciszej, o ile to w ogóle było możliwe. Monika weszła bez podnoszenia głosu, bez dramatycznych pauz, bez teatralnych gestów. Tylko fakty. Przyszłam tu dziś w imieniu Trilonix Financial. Zamknęliśmy przejęcie tej sieci bankowej w zeszły piątek. W tym tygodniu odwiedziłam ponad tuzin oddziałów. Każda wizyta była pełna szacunku, niektóre nawet serdeczne. Ta jednak urwała. Siedziałam w tej poczekalni ponad trzydzieści minut. Powiedziano mi, żebym poczekała, a potem zostałam zignorowana. Byłam obgadywana, zlekceważona. Żadne z was nie wiedziało, kim jestem. To mnie nie rusza. Nie oczekuję specjalnego traktowania. Ale liczy się to, jak traktujecie ludzi, których nie znacie. Shelby poruszyła się na krześle, wzrok miała wbity w blat stołu. Reszta siedziała bez ruchu. Monika lekko się odwróciła. Shelby, prawda? Shelby ledwo zauważalnie skinęła głową. Możesz mi powiedzieć, dlaczego kobieta, która weszła po mnie, dwa razy, została obsłużona przede mną? Brak odpowiedzi. Albo dlaczego skomentowaliście, czy wyglądam, jakbym pasowała do strefy biznesowej? Cisza. Thomas stał w rogu z założonymi rękami, patrząc w podłogę. Monika mówiła dalej. Nie jestem zła, ale jestem rozczarowana i mam do tego pełne prawo. Wyjęła telefon i stuknęła raz. Ekran rozświetlił się wiadomością. Ze skutkiem natychmiastowym, powiedziała. Shelby Langston, Derek Hanley i Patricia Meta zostają zwolnieni z tego oddziału. Otrzymacie oficjalne pismo z działu H R do południa. Dostęp do budynku został cofnięty, a wasze ostatnie wynagrodzenie zostanie przesłane pocztą. Zapadła gęsta cisza. Można było niemal poczuć jej ciężar. Patricia, która przez cały czas milczała, wyszeptała: Czekaj. Zwalniasz nas? Monika spojrzała na nią. Tak, ale to było... Tak tu zawsze było. Monika uniosła brew. Właśnie. Zwróciła się do Tomasa. Reszta zostaje na przeszkolenie. Pełna kontrola. Skontaktujesz się z Elisem. Chcę raportu do piątku. Wiesz, jak lubię. Konkretnie, ostro i prawdziwie. Tomas skinął głową. Wtedy Monika powiedziała coś, co nie tylko zabolało, to cięło do żywego. Nie jestem tu, żeby kogokolwiek straszyć.
Ale nie jestem też tu po to, żeby niańczyć dorosłych, którzy nie potrafią okazać szacunku obcemu człowiekowi. I tak po prostu wyszła z sali. Gdy przechodziła przez hol, młoda czarnoskóra kobieta przy recepcji, wciąż z zestawem słuchawkowym, wstała i skinęła jej głową. Tym razem Monika odwzajemniła gest, ale to nie była zemsta, to było coś głębszego. I prawdziwa rozmowa jeszcze się nie zaczęła. Kiedy Monika wyszła na zewnątrz, powietrze już się zmieniło. Z zachodu nadciągały ciężkie, niskie chmury, rzucając długie cienie na parking. Podeszła do samochodu, ale nie wsiadła. Zamiast tego oparła się o drzwi, z założonymi rękami, spokojnym wzrokiem. W środku banku narastała panika. Shelby zamknęła się w pokoju socjalnym. Derek siedział na krawędzi stołu konferencyjnego, blady jak ściana. Patricia płakała cicho, mamrocząc coś, czego nikt nie mógł usłyszeć. Thomas stał na środku podłogi, telefon przy uchu. Tak, Alice, powiedział. Nie, ani razu nie podniosła głosu. Tak, sytuacja w pełni opanowana. Rozłączył się i spojrzał na Devina. Uratowałeś się, powiedział Thomas. Gdybyś rano powiedział choćby jedno słowo nie tak. Devin uniósł obie ręce. Ja... Ja nawet nie wiedziałem, że tu była, dopóki nie usłyszałem jej nazwiska. Thomas skinął głową. I to właśnie część problemu. Siedziała w lobby prawie czterdzieści minut. Tymczasem na parkingu Monika wciąż stała, jakby jeszcze nie skończyła. Bo nie skończyła. Na parking wjechała niebieska Toyota. Wysiadł z niej mężczyzna w grafitowej marynarce, ciemnych spodniach i z siwiejącą bródką. Ellis Ducey, prezes Trilonix Financial, szedł jak ktoś, kto zdążył już zwolnić ludzi przed śniadaniem i zamknąć dziesięciomilionową transakcję przed lunchem. Dołączył do Moniki przy samochodzie. Wszystko w porządku? Zapytał. Skinęła głową. Chcesz, żebym wszedł? Pokręciła głową. Już załatwione, ale będziemy potrzebować od H R porządnego programu przeszkolenia. Ellis westchnął. Sporządzę go dziś wieczorem. Chcesz, żebym porozmawiał z zespołem prasowym? To może wyciec. Mam nadzieję, że tak, powiedziała cicho Monika. Ellis zawahał się. A co z tą młodą dziewczyną z przodu, tą z zestawem słuchawkowym? Monika po raz pierwszy tego dnia się uśmiechnęła. Ma potencjał. Profesjonalna. Nie próbowała mnie powstrzymać i słuchała. Ellis zanotował coś w telefonie. Zrozumiałem. Awans w przyszłości, ale najpierw chcę się z nią spotkać. W środku Thomas zebrał resztę personelu z powrotem do sali konferencyjnej. Odeszła, powiedział, ale nie pomylcie tego z zapomnieniem. Wszyscy spojrzeli w jego stronę. Pracuję w tej sieci banków od dwudziestu lat. Widziałem cztery różne przejęcia. Widziałem dyrektorów, którzy przychodzili, zwalniali ludzi, uśmiechali się do kamer i znikali.
Monika Trailer nie jest takim dyrektorem. Zawiesił głos, pozwalając, by cisza przemówiła. Pamięta imiona, obserwuje zachowania, podejmuje decyzje na podstawie tego, jak ludzie traktują tych, którzy nie wyglądają na bogatych. I co teraz? Zapytał Devon. Thomas rozejrzał się. Teraz... Teraz macie drugą szansę, ale przysięgam wam, jeśli ktoś z was zachowa się tak, jakby dzisiejszy dzień nic nie znaczył, to będzie wasz ostatni. Zwrócił się do młodej kobiety z zestawem słuchawkowym, która cicho wróciła na swoje miejsce. Jak masz na imię? Janelle. Janelle Rowe. Thomas się uśmiechnął. Pani Trailer poprosiła, byś się z nią zobaczyła, zanim odejdzie. Janelle mrugnęła, niepewna, czy dobrze usłyszała. Ja? Tak. Teraz. Na zewnątrz. Monika stała wyprostowana, gdy Janelle podchodziła. Młoda kobieta była wyraźnie zdenerwowana, trzymała mały notatnik jak tarczę. Wołała mnie pani? Monika się uśmiechnęła. Mów mi Monika. Tak jest, pani. Monika. Powiedz mi coś, odezwała się Monika. Dlaczego mnie nie zbyłaś, kiedy powiedziałam, że przyszłam tu w sprawie Devina? Janelle zmieniła pozycję, przenosząc ciężar ciała. Bo rozpoznałam pani nazwisko. Czytam wszystkie wewnętrzne notatki, ale też, nawet gdybym nie znała nazwiska, po prostu pani nie wyglądała na osobę, która przyszła tu bez powodu. Monika uniosła brew. To znaczy? Chodzi mi o to, że weszła pani jak ktoś, kto ma konkretny cel. A tacy ludzie zasługują na to, by ich wysłuchać, niezależnie od tego, kim są. Monika skinęła głową zadowolona. Myślałaś kiedyś o zarządzaniu projektami? Janelle otworzyła szeroko oczy. Znaczy, tak, w przyszłości. Dobrze. Elis się z tobą skontaktuje. Rób dalej to, co robisz. I nie pozwól nikomu ci tego oduczyć. Janelle uśmiechnęła się, przytłoczona emocjami. Dziękuję. Monika wsiadła do samochodu. Silnik był bezgłośny. Nie obejrzała się za siebie. Ale to, co zostało powiedziane w tamtym oddziale, nie miało tam zostać. Jedna z tych rozmów miała odmienić czyjeś życie. Następnego ranka oddział nie otworzył się o dziewiątej zero zero. O dziewiątej siedemnaście drzwi wciąż były zamknięte. Na szybie przyklejona była mała kartka. Zamknięte do godziny dziesiąta zero zero ze względu na reorganizację personelu i odprawę zgodności. W środku panował napięty nastrój. Ta sama sala konferencyjna, w której dzień wcześniej szeptano plotki i przewracano oczami, teraz przypominała salę sądową. Thomas Beck stał na przodzie z wydrukowanym stosem nowych protokołów szkoleniowych. Devin siedział w najdalszym kącie, czytając je, jakby to był egzamin końcowy.
Janelle tym razem siedziała na przodzie, z długopisem w ręku, robiąc notatki. Nikt nie zadawał pytań, dlaczego w tym samym czasie, w skromnym ceglanym budynku, mieszczącym regionalne biuro H R firmy Trilon X, Monika siedziała z małą grupą dyrektorów. Niewiele mówiła, nie musiała. Czytała życiorysy, raporty wydajności, akta pracowników, jeden po drugim. Ellis siedział obok niej, przewracając własny stos dokumentów. Jesteś pewna, że chcesz zatrzymać Devina? Zapytał. Monika nie podniosła wzroku. Jestem. Był nieuważny, niezłośliwy. A tacy ludzie, jeśli poprawi się ich na czas, mogą się rozwinąć. Ellis kiwnął głową. Grasz w długą grę. Zawsze tak robię, odpowiedziała. Odłożył teczkę. Więc jaki jest plan dla tego oddziału? Wdrażamy Janelle w sześciomiesięczny program rozwojowy. Przydzielamy jej silniejszego zastępcę, który będzie ją wspierał. Niech zespół przyzwyczai się do nowego środka ciężkości. Ellis się uśmiechnął. Stawiasz na nią. Postawiła na mnie, kiedy nikt inny tego nie zrobił, odpowiedziała Monika. W tym czasie w oddziale Shelby Derek i Patricia zniknęli. Ich nazwiska zostały usunięte z systemu przed obiadem. Biurka zostały przydzielone innym. E-maile odbijały. Thomas stanął pośrodku sali, jakby utrzymywał ją w całości samą swoją obecnością. Musicie coś zrozumieć, powiedział. To nie chodziło o jeden poranek, nawet nie o jednego klienta. To chodziło o kulturę, która tolerowała ocenianie ludzi z góry i z dołu, zamiast patrzeć im w oczy. Nikt nie protestował. Monika Trailer ma pełne uprawnienia, by zamknąć cały ten oddział i zatrudnić wszystkich od nowa. Ale tego nie zrobiła. Dała wam szansę, żeby to naprawić. Nie zmarnujcie jej. Devin uniósł rękę. Nie wysoko, ale wystarczająco. A jak to naprawić? Zapytał. Thomas spojrzał mu prosto w oczy. Pokorą. Tym, że następna Monika, która przekroczy te drzwi, otrzyma szacunek bez konieczności udowadniania, że na niego zasługuje. Devin kiwnął głową. W pokoju socjalnym później Janelle była sama, przewijając coś w telefonie między zadaniami. Podniosła wzrok, gdy wszedł Devin, trzymając dwa kubki kawy. Hej, powiedział, podając jej jeden z nich. Wzięła go ostrożnie, ale grzecznie. Dzięki. Zawahał się, po czym powiedział. Przepraszam. Za co? Za to, że nie zauważyłem, co się działo wczoraj, że nie zareagowałem, że kazałem jej czekać. Janelle skinęła lekko głową. Doceniam. Zdecydowała się mnie zostawić, dodał po chwili. Po tym wszystkim, bo coś w mnie dostrzegła. Monika nie traci czasu na ludzi, których nie może rozwinąć, powiedziała Janelle. Devin lekko się uśmiechnął. Mówisz, jakbyś ją znała. Nie osobiście, ale ją widzę. I to wystarczy.
Tymczasem Monika stała przed innym oddziałem. Tym razem takim, którego wcześniej nie odwiedzała. Mniejszym, z mniejszym ruchem. Nie zapowiedziała się, po prostu weszła, spokojnie i cicho, jak kobieta załatwiająca sprawy. Kasjerka przywitała ją, zanim drzwi zdążyły się zamknąć. Dzień dobry. W czym mogę pomóc? Monika się uśmiechnęła. Dziś bez testów. Po prostu sprawy. Zrealizowała czek, przelała środki, zadała kilka pytań. Na koniec podała wizytówkę. Jeśli kierownik ma chwilę, chciałabym z nim porozmawiać. Po prostu, żeby podziękować. Kasjerka spojrzała na kartę, przeczytała nazwisko, mrugnęła. Ja... Ja natychmiast dam znać. Monika czekała, popijając wodę, którą jej zaoferowano. Tym razem bez pytania. Nie było napięcia, nie było kalkulacji, tylko ciche poczucie satysfakcji. Ale to nie był jeszcze koniec. Nie dopóki ci, którzy tylko się przyglądali, nie zrozumieli, że to, co się wydarzyło, nie dotyczyło tylko bankowości. Monika nie potrzebowała oklasków. Nigdy ich nie potrzebowała. To, co się wydarzyło w oddziale w Columbus, nie było grą o władzę, nawet nie było zemstą. Chodziło o standardy. I to nie tylko dla pracowników, dla ludzi. Później tego tygodnia siedziała naprzeciwko grupy stażystów w głównej siedzibie Trilonix w Cincinnati. osiemnaście młodych profesjonalistów, świeże dyplomy, wypastowane buty i nerwowe uśmiechy. Monika trzymała ich uwagę nie głosem, a jasnością przekazu. Powiem wam coś, czego nie znajdziecie w żadnym podręczniku, zaczęła, splatając dłonie na stole. To, jak traktujecie ludzi, kiedy sądzicie, że nie mogą wam pomóc, to właśnie zostaje zapamiętane z waszego C V. Jedna ze stażystek, wysoka kobieta z warkoczami, gotowa z długopisem nad notatnikiem, zapytała, czy trudno było nie zareagować w tamtym momencie? Monika się uśmiechnęła. Oczywiście, że było. Każda cząstka mnie chciała przewrócić cały stół, ale krzyk nie uczy. To cisza sprawia, że ludzie słyszą samych siebie. Notowali jak szaleni. Monika wstała, podeszła powoli do tablicy i napisała cztery słowa. Szacunek nie nosi etykiet. Odwróciła się do nich. Wejdziecie kiedyś do pomieszczeń, gdzie ludzie będą was oceniać po kolorze skóry, tonie głosu, nazwisku, butach, niech oceniają, ale wy sami nie oceniajcie się ich miarą. Kilku skinęło głową. Jeden ze stażystów cicho otarł łzę. Monika kontynuowała. To, co wydarzyło się w tamtym oddziale, zdarza się każdego dnia. Po prostu nie zawsze kończy się tak jak u mnie. Ale nie popełnij błędu, myśląc, że to historia o pieniądzach czy stanowiskach. Zatrzymała się na chwilę.
To historia o przypomnieniach, a moje było proste. Nigdy nie lekceważ tych cichych. Tego popołudnia jej kalendarz był pełny, ale znalazła dziesięć minut, by zadzwonić do Janelle. Tylko po to, żeby powiedzieć: podjęłaś właściwą decyzję, kiedy nikt inny tego nie zrobił. Zachowaj ten instynkt. Zaprowadzi cię dalej niż jakikolwiek podręcznik szkoleniowy. I tak właśnie było, bo kiedy w grudniu zaczęto rozmawiać o awansach, imię Janelle już krążyło wśród kandydatów. Nie dlatego, że stała się wiralem, nie dlatego, że miała szczęście, ale dlatego, że ktoś wpływowy zauważył, że nie robiła tego, co inni. Tak zaczynają się zmiany. Nie w salach zarządu, nie na pierwszych stronach gazet, ale w tych chwilach pomiędzy, gdy ktoś postanawia zrobić to, co słuszne, nawet gdy nikt nie patrzy. A teraz dochodzimy do miejsca, w którym ty wchodzisz do tej historii. Jeśli kiedykolwiek znajdziesz się na pozycji władzy, nawet najmniejszej, wykorzystaj ją, by podnieść standardy, a nie głosy. Jeśli kiedykolwiek zobaczysz, że ktoś jest traktowany tak, jakby nie należał do tego miejsca, nie odwracaj wzroku, bo prawda jest taka, nikt nie powinien musieć nosić ze sobą swojego C V, by być traktowanym jak człowiek. Więc powiedz mi, co ty byś zrobił na miejscu Moniki, a co ważniejsze, co zrobisz, kiedy zobaczysz, że to przydarza się komuś innemu? Niech to pytanie zostanie z tobą, bo świat zmienia się w takich właśnie momentach. Po jednej osobie naraz.